I teraz mały bonusik. Wykorzystując to, że jestem na Barbarce, chcę wam pokazać, jak wygląda zalany las, który mogliście oglądnąć w lutym, kiedy byłem tutaj, jak wygląda w maju. Właśnie do zatopionego lasu się zbliżamy. Zobaczymy, jak wygląda teraz w maju. O, ślicznie. Poczekajcie, wejdę, zejdę nad brzeg, żeby, żebyście mogli coś zobaczyć. O, popatrzcie. Zalany las w maju.
Będąc na Barbarce, zajrzyjcie i tu. Naprawdę warto.
Tutaj ślady swojej bytności zostawiły boberki. Ścięty pień. Poczekaj, mały najazd. A to drugi okaz bytności boberka. Poczekajcie, tutaj plusnęła, minęła mi, mignęła mi gdzieś kaczka. Widzicie kaczkę? O, jest, jest. Udało mi się ją zlokalizować. Jedna i druga, dwie kaczki. Znaczy kaczka z kaczorem, kaczka krzyżówka oczywiście. Kończymy wizytę w zalanym lesie majową porą. I gdy będę na Barbarce, to jeszcze odwiedzę, żebyście mogli zobaczyć, jak tutaj mijają pory roku.